Cześć, witajcie na kanale Monia Gotuje. Dzisiaj taki szybki przepis, ponieważ zbliżają się święta wielkanocne, jak wiemy, więc nastawiam na żurek, zakwas, żurek, żeby później zrobić zupkę. Taki żurek będę robić na święta z suszonymi grzybkami, prawdziwkami, pod, prawdziwki, podgrzybki, borowiki. Także yy, muszę nastawić najpierw zakwas, żeby mi się zrobił na święta. I tak, żeby zrobić taki zakwas na żurek, potrzebujemy mąkę żytnią. Tutaj mam mąkę żytnią typ dwa tysiące. Nie może być inna, musi być mąka żytnia typ dwa tysiące. Ona ma yy, w sobie łuski. To jest pełnoziarnista mąka, ma w sobie łuski. I taka mąka tylko może spowodować, że powstanie nam zakwas. Ponieważ właśnie dzięki temu, że ona jest pełnoziarnista, to to powoduje, że tworzą się odpowiednie drożdże, bakterie, które odpowiadają za to, że robi nam się kwas, zakwas i powstaje nam pyszny żurek. I też z takiej mąki robimy, z takiej samej mąki robimy za, za, zaczyn yy, na chleb. Jeżeli chcemy upiec chleb na zakwasie, to właśnie też robimy taki zakwas yy, na chleb też z mąki żytniej dwa tysiące. Tylko z takiej mąki może nam powstać zakwas. I teraz tak, żeby zrobić zakwas na żurek. Tutaj mam słoik. Słoik musi być czysty, sparzony, żeby nie było żadnych niepotrzebnych takich bakterii niepowołanych, żeby nam nie spowodowało jakiejś tutaj fermentacji innej i żeby żurek się nam nie zepsuł. Więc mam tutaj taki słoik. Do tego słoika wsypuję mąki żytniej na dno. Tak mniej więcej na ten słoik to myślę, że damy cztery łyżki mąki żytniej. Teraz zobaczę. A jeszcze możemy dodać dwie łyżki, żeby mąki było mniej więcej tyle, czyli taka no tyle, żeby było w słoiku. Jedna, Jedna piąta słoika. Czyli jeszcze z dwie łyżki dorzucę. O. Wyrównamy. O, tyle mąki będzie w sam raz. I teraz mąkę możemy odłożyć. Do tego wciskamy ząbek czosnku. Jeden ząbek czosnku. I zalewam wszystko w słoiku yy, przygotowaną wodą, zimną, zimną przygotowaną wodą, taka w temperaturze pokojowej. I dokładnie mieszamy. Wlewamy mniej więcej wody, tak o, myślę, że tyle. O. Troszeczkę musimy zostawić tutaj miejsca, nie do pełna. Tak tyle zostawiłam miejsca, ponieważ będzie tutaj gaz powstawał, będzie to wszystko tutaj pracowało i żeby miało miejsce na ujście, na ewentualne, jak się by się zwiększyła, zwiększyłaby się yy, tutaj ilość w słoiku tego zakwasu, zacząłby rosnąć troszeczkę, podniósłby się, no to żeby miał miejsce, gdzie się podnieść. Czy buzował raczej, bardziej będzie buzował, jak powstanie gaz, który będzie właśnie później powodował tą fermentację i to, że powstanie nam kwaśny zakwas na żurek. Dokładnie mieszamy, żeby się mąka nam dobrze cała rozmieszała, nie pozostało nic na dnie, więc dobrze wymieszać. No, myślę, że już wystarczy. I taki zakwas przykrywamy, ale nie zakręcamy do końca, zostawiamy o tak, tylko o, odrobinkę. I tak zostawiamy, ponieważ żeby gaz miał gdzie możliwość uchodzić. Mógł, mógł, mógł pracować i uchodzić ze, ze słoika, bo jakbyśmy całkiem zakręcili, no to gaz nie miałby gdzie ujść, no i by się zbierał, zbierał w środku i mogłoby powodować, żeby wysadziło słoik, wy, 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 wyburzyłoby. Dlatego musimy zostawić troszeczkę uchylone, przynajmniej na pierwsze dwa dni musi być uchylone. Zobaczymy, jak szybko będzie tutaj się to, tutaj zachodziła reakcja.
Codziennie będziemy, będę Wam pokazywać, będziemy obserwować. To jest pierwszy dzień. I taki zakwas zostawiamy w ciepłe miejsce. Ja odstawiam na lodówkę. No i sobie czekamy. Jutro będzie kolejny dzień. Przemieszamy i zobaczymy, czy coś się w nim zmieniło. Słuchajcie, tutaj jest, yy, są dwa żurki. Tak jak Wam mówiłam i pokazuję Wam na drugi dzień, jak to wygląda. Tak jak mówiłam, nie przykrywałam, nie zakręcałam, znaczy <laughs> przykrywałam, tylko nie zakręcałam tutaj słoika do końca, zarówno tutaj, jak i tutaj. Tutaj jeszcze nastawiałam w butelce yy, żurek i muszę Wam powiedzieć, że w takiej butelce najlepiej żurek wychodzi. I widzicie, już woda zmętniała, już, już, już jakiś proces zaszedł, już pomału tutaj coś zaczyna się tworzyć. Jest ciepło, więc zakwas się szybko zrobi, może być nawet za trzy dni. Jeżeli potrzymamy go dłużej, na przykład pięć dni, to będzie bardziej kwaśny. Po prostu będzie bardziej kwaśny ten zakwas. A jeżeli krócej trzymamy, to jest mniej kwaśny. Ale trzy dni to jest minimum, które musi być. Wszystko zależy, jaka jest temperatura w mieszkaniu. Teraz się zrobiło ciepło na dworze, więc, więc yy, zakwas zrobi nam się szybciej. I teraz tutaj mam zakwas. Ten zakwas pomieszam yy, łyżką. Ja codziennie jeszcze nie ma takiego zapachu apetycznego. Dopiero to jest proces. I ten zakwas zawsze codziennie, raz yy, dziennie przemieszam go. Yy, tak, przez pierwsze trzy dni zawsze go mieszam codziennie. No i przy okazji też sprawdzam, czy coś tam się nie dzieje, prawda? Niepożądanego w zakwasie. O, wymieszamy. I ten zakwas, ten zakwas też wymieszam. Też jest nieprzykryty, o, jak widzicie, tylko tak o. Znaczy nie zakręcony, tylko tak o. I tak zostawiam na razie, żeby miał ten gaz ujście. Ale teraz go zakręcę zaraz i wymieszam tak samo. Najpierw wymieszałam ten. O, tego już mogę łyżkę wyjąć. Odłożę. O, i tego przykrywam delikatnie i robię takie o pół obrotu i tak zostawiam. Tego sobie dam tu, a teraz tego dokręcam, żeby się nie ochlapać. I mieszamy. Shaken, shaken robimy tak zwane. O, tak żeby cała ta mąka ze spodu wszystko się wymieszało. O.
I tak powtarzam tą czynność codziennie przez pierwsze trzy dni. Po trzech dniach zakwas można już zakręcić. Zakręcić. Tutaj po trzech dniach można już zakwas zakręcić. A widzicie, jak się gaz wytworzył, który idzie do góry. Wszystko tu widać ładnie. Powstał gaz. Teraz jak otworzę, to psiknie. O, jeszcze, jeszcze gazu jest za mało, żeby ten odgłos był. I też zostawiam, przykrywam i tak, o, na pół gwizdka tylko zostawiam. I odkładam z powrotem w spokojne miejsce, ciepłe, nie za jasne, lepiej w ciemniejsze miejsce i niech sobie pracuje zakwas. Do zobaczenia
w następnym przepisie. Zapraszam na mój kanał Monia Gotuje i zapomnijcie zostawić subskrypcji. Dzięki, pa!